Cześć, dzisiaj chcę Wam pokazać moją kolekcję kotów Little Pet Shop. Pierwszy to taki kotek. Jest ładny, ma dziurkę, ma znaczek LPS, oryginalny. No mi się podoba. To jest mój jedyny taki kształt, więc wyjątkowy. Drugim kotkiem jest taki kotek. Również on ma dziurkę. Ma znaczek LPS. Ma taki biały pyszczek tu. I niebieskie oczy. I ma takie jasne różowe cienie. Nie wiem, czy to widać. I te dwa są do siebie podobne. Są podobne do siebie. Następnym kotkiem jest taki kotek. Również ma dziurkę. Ma znaczek LPS. I też mi się podoba. Taki kotek. Ma dziurkę, ale napchaną plasteliną. I tak wygląda. Ma tutaj plamki ciemnoróżowe, niebieskie oczy. A tutaj ma taki brud, nie widać tego. A tutaj jest niedomalowany. A ogólnie jest w idealnym stanie. Teraz jest taki kotek. Mam dziurkę. Bardzo mi się podoba. Ma oryginalny znaczek LPS. I właśnie tak wygląda. Ostatni kotek to jest taki. Mam dziurkę. No, też ładny.
I ma tutaj taką kokajdę. A to jest kolczyk. I zaczekajcie, na końcu powiem ich imiona. To była Nancy. <coughs> Ten nie ma imienia. To jest Kitka. Jasmine. Brooklyn. Brooklyn jak ta z Popular, ale ta z Popular tak nie wyglądała. I ta też nie ma imienia. Więc to koniec filmiku. Cześć!